Mimo zimna i padającego deszczu na głogowskim rynku stawiła się grupa sympatyków Nordic Walkingu. Mieli okazję pod okiem instruktora podszkolić swoje umiejętności. Pomysłodawcą mikołajkowej imprezy był Jerzy Górski, który zapowiedział, że spacery z kijkami będą powtarzane.
Może nie ma bardzo takiej dużej frekwencji, ale myślę, że ci, którzy lubią ruch, lubią aktywność, się zgłosili. Jestem bardzo zadowolony, że przyszły panie, odpowiedziały na nasz apel i to jest chyba początek tego, co w tym mieście się bardzo mocno zakorzeni. Taką mam nadzieję, że 6 grudnia właśnie w tej formie może trochę ulepszymy w przyszłym roku, pozwoli nam na wyciągnięcie dzisiaj wniosków i zaproponowania już całej imprezy miastu i mieszkańcom przede wszystkim Głogowa.
Ewa.
Urszula.
Dlaczego akurat taki sport panie wybrały?
Oj, kręgosłup, proszę pana. Najwspanialsza rzecz na kręgosłup.
Niestety też. Poza tym lubimy świeże powietrze, sport.
Dzisiaj pogoda mało ciekawa, nie odstraszyła?
Nie, mimo wszystko nie. Zaraz wybieramy się właśnie nad Odrę, żeby przynajmniej z 2 kilometry przejść, najmniej. Mimo deszczu.
Po miłośnikach kijków na trasę prowadzącą przez Starówkę wybiegło kilkunastu biegaczy, którzy ustanawiali rekord Głogowa na 1 kilometr. Najlepszy czas, 3 minuty 48 sekund, uzyskał 15-letni Szymon. Na wiosnę wszyscy chętni będą mieli okazję poprawić ten rekord. Jak powiedział Jerzy Górski, bicie rekordu będzie odbywało się kilka razy w roku.